Dlaczego warto trenować Animal Flow? Przede wszystkim Animal Flow jest to świetna zabawa. Podczas budowania tej sekwencji no naprawdę ma się duży fun i samo, samo już go wykonanie też sprawia dużo satysfakcji. I dodatkowo przy, przy takiej zabawie masz możliwość budowania siły, wytrzymałości, bo jest to trening naprawdę bardzo wydolnościowy. A jeśli masz problemy z mobilnością, no to tutaj zdecydowanie nad tym obszarem też możesz popracować. W dodatku Marek jest świetnym trenerem, dlatego że bardzo dużą uwagę właśnie, dużą uważność taką przykłada do tego, w jaki sposób wykonujesz ruch. Stara się, żeby on był wykonany poprawnie technicznie, dokładnie tłumaczy wszystko step by step, tak więc dzięki temu możesz później, już mając tę wiedzę, pracować nad precyzyjnością tego ruchu. Tak więc ja polecam ten trening naprawdę każdemu, zarówno jako taką podstawową aktywność fizyczną, ale moim zdaniem jest to świetne uzupełnienie innych form dla osób, które już są aktywne i które szukają, szukają właśnie czegoś nowego.